Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na Open Box z firmą Huda Beauty. Wiecie, że ta marka weszła niedawno do Sephory. Była niedostępna w ogóle w Polsce, od niedawna jest tylko i wyłącznie w Sephorze. Także zamówiłam sobie jedną rzecz, konkretnie paletkę. Z góry w ogóle przepraszam Was za szum, ale tutaj jest wiatrak koło mnie. Przez całe lato prawdopodobnie będziecie słyszeć właśnie w filmiku taki lekki szum w tle, <laughs> ponieważ jest strasznie gorąco, a muszę zamknąć okno, żeby po prostu nie było słychać jakichś innych rzeczy, bardziej donośnych. Więc dopóki sobie nie kupię mikrofonu, to pewnie będziecie skazane na ten szum taki właśnie w tle, ale mam nadzieję, że nie będzie to Wam jakoś przeszkadzało. Więc e, tak, zamówienie zrobiłam w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, e, bardzo w ogóle szybko ta przesyłka przyszła i w ogóle z Sephory bardzo szybko przesyłki przychodzą, to jest na pewno na plus. E, miałam w ogóle zniżkę minus dwadzieścia procent na wszystkie kosmetyki e, z, właśnie z Sephory, więc skorzystałam z tej promocji i zakupiłam sobie właśnie tą paletkę. Jeszcze przesyłki nie otworzyłam, zobaczcie, jest nieotwarta. Będę ją przy Was otwierać. Bardzo jestem ciekawa, co to za paletka będzie, jak ona będzie wyglądała. Dostępnych jest tam właśnie z tej Huda Beauty kilka kosmetyków. Chyba w ogóle nie ma podkładów z tego, co sprawdzałam. Gdyby były, to pewnie bym zamówiła jakiś podkład, ale widziałam, że były paletki, były jakieś szminki chyba i coś tam jeszcze, już nie pamiętam dokładnie, ale takie kosmetyki, które nie do końca mnie interesują. Paletki, cienie, oczywiście jakieś cienie i podkłady to są kosmetyki, które uwielbiam testować, próbować, więc no musiałam. Jeśli chodzi o tą paletkę, to widziałam już ją na kanałach kilku dziewczyn jakiś czas temu, bo ona w ogóle, tak jak mówię, nie była dostępna w Polsce, tylko za granicą i dziewczyny jak za granicą były, to sobie kupowały tą paletkę właśnie. No jestem bardzo ciekawa, więc dobrze, otwieramy ją, prawda? Zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Zrobię Wam chyba dzisiaj też swatche tej paletki, ale nie w takim ustawieniu, jak tutaj widzicie, tylko położę później na stole i tak już kamerą na, na paletkę będę kier- kierowała. Dobra, otwieramy. Oczywiście zamówiłam e, pudełeczko, <laughs> ponieważ ja nie wiem, ja uwielbiam te pudełka wszystkie takie sephorowskie. Tutaj mamy paragon. I dobra. Do tego zamówiłam sobie jeszcze trzy próbki. Tak na szybciutko Wam pokażę. Hollister Wave dwa California. Nie wiem, czy to są te perfumy, które jak byłam ostatnio w Sephorze, pani mi psiknęła. Przepiękny zapach. Mam nadzieję, że to będzie właśnie ten, bo nie sprawdzałam, nie pamiętam jaki tamten był, ale któryś właśnie zapach Hollistera jest przepiękny. A druga rzecz to jest Make Up Forever Mist and Fix, czyli mgiełka taka do utrwalania makijażu, taka malutka, to jest dokładnie dwa mililitry, ale spróbujemy sobie.
O, i miałam mieć trzy próbki, a nie mam jeszcze. I krem z Sephory. Chyba mam już z pięć takich <laughs> właśnie próbeczek tego kremu. I okej. Paletka, niestety zobaczcie. Ona jest tutaj zabezpieczona taką folii, znaczy takim plasterkiem i ten plasterek mi się przyczepił do, do tego papieru. Dobra, idzie to wszystko na żywo, także wiecie. Tak się prezentuje. Takiej jest wielkości. To jest opakowanie kartonikowe takie. No nie wiem, jak wam to przyrównać. Zobaczcie do mojej twarzy. Do mojej dłoni. Dosyć duże. Nie jest jakieś ogromne. Spodziewałam się, że ta paletka będzie większa, tak szczerze, ale nie jest, nie jest takie małe. No dobra. To teraz zobaczymy, jak to się otwiera tutaj. Dobra. Wyciągam. Hmm. Tak się prezentuje. No tak, spodziewałam się, że te cienie będą większe, tak mi się wydawało. Wy pewnie też będziecie miały tą iluzję, że ta, że ta paletka jest taka duża i te cienie takie duże. Nie są duże. Naprawdę wydawało mi się, że będzie większa. Ale no przepiękne są po prostu te cienie. Szczególnie tu mi się podobają te, te błyszczące, bo ja uwielbiam takie błyszczące cienie. Czekajcie, pierwszy raz będę otwierać. Tutaj y, mamy, mam nadzieję, że to widać w ogóle. Y, góra jest przezroczysta, jak widzicie, więc to jest bardzo fajne w sumie, bo widzimy, co tutaj jest w tej paletce. I oczywiście mamy jeszcze folikę zabezpieczającą. O matko boska. Nie no, cienie są bombowe. Czekajcie, może tak wam pokażę. Kurczę. Nie wiem, czy widziałyście, ale spójrzcie. Odpadł mi cień. No, przed sekundą dosłownie. No, to już mi się nie spodobało. No ale dobra. Przykleję sobie go. Pokażę wam może zbliżenie teraz na tą paletkę.
Dobra dziewczyny, jeszcze raz Wam pokażę tą paletkę tak w zbliżeniu. Jeszcze taka nieruszana jest, żebyście zobaczyły, jak to wygląda. Otwieramy. Pierwszy rządek jest cały błyszczący. Tutaj mamy jeden cień błyszczący i jeden cień satynowy, a reszta to są maty. No powiedzcie, czy one nie są piękne, te kolory? Przepiękne, ale niestety ten cień wypadł mi z opakowania. Muszę na niego uważać, dopóki go mój mąż e, nie sklei.
Kolory są prześliczne, bardzo fajne, bardzo żywe, nasycone takie kolory, typowo letnie, do takich makijaży właśnie, ale wiecie co, one nie są, one są mocno nasycone, takie ciekawe te odcienie, ale nie są takie, wiecie, papuzie, jakby to nazwać, nie wiem jak, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. One są takie, że można naprawdę do makijażu każdego je użyć. Są takie jakby troszkę, można powiedzieć, zgaszone. Eleganckie. O, może to jest to słowo. No, są takie niepstrokate. Mimo że są kolorowe, bardzo ładne, to nie są takie, wiecie, pstrokate, tanie, bazarowe. Naprawdę przepiękne są te cienie. Dobra dziewczyny, więc teraz zrobię sobie swatche. Pokażę Wam każdy kolor, jak będzie się prezentował właśnie na dłoni. Będę je robiła po prostu palcem, nakładała na rękę i zobaczymy sobie wszystkie te kolory, prawda? Już do tego ustawienia takiego nie będę wracać, więc w tym momencie się z Wami pożegnam. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że paletka się Wam podoba. Dajcie koniecznie znać, czy będziecie chciały ją zakupić, czy nie. Czy cieszycie się z niej i czy któraś z Was już miała jakiś czas temu właśnie tą paletkę i używacie jej. Także tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam przydał. Buziaczki, pozdrawiam Was gorąco i do następnego.
Więc czas na swatche. Aż mi szkoda wsadzać palce w te cienie, bo naprawdę są przepiękne. Przepraszam, że będę Was tutaj ruszać, ale statyw mam tak ustawiony, żebyście widziały. Tutaj jest opakowanie jeszcze. No i dobra, zaczynam może od tej strony tutaj. Dobra, więc pierwszy cień to jest cień Dubaj. Tak jest na dłoni, znaczy na palcu. Nie, jeżeli chodzi o rękę, nie mam żadnej bazy. Bardzo dobra pigmentacja, ale przepiękny kolor. Uwielbiam takie odcienie. Kolejny to jest Fling. Nie no, pigmentacja jest boska, <laughs> zobaczcie. Przepiękna. Kolejny to jest dwadzieścia cztery K, czyli dwudziestoczterokaratowe złoto. Zobaczcie, ile jeszcze pigmentu na palcach zostaje. One są takie trochę mokrawe, te cienie. Hmm. Kolejny to jest, poczekajcie, żebym ja widziała, Rose Gold. Tak. I to jest, wiecie co, to jest taki brokat. Kurczę, że ja to palcami dotykam, żebym potem nie miała problemów z pędzelkiem. Ten i ten cień to są takie cienie grubo zmielone.
O. Widzicie? Troszeczkę inna już pigmentacja jest jego.
Dobra. I teraz kolejny, ten właśnie drugi, taki jest mocno zmielony, to jest Trust Fund.
O, widzicie, ile się go nakłada? Mam nadzieję, że to widać coś. Czekajcie. O. O.
Nakłada się go taką grubszą warstwą. Tak jak mówiłam, jest troszeczkę grubiej zmielony ten cień.
Tak się prezentuje.
Kolejny cień to jest cień Angelic. Taki róż opalizujący na złoto. Bardzo podobny do Rose Gold z Kobo.
Widzicie?
I kolejny świecący to jest cień o, hashtag Blessed. Chyba tak.
O.
Tak się prezentują. Więc pokażę Wam szybko te
najbardziej błyszczące cienie, jak się prezentują. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo siedzę <laughs> cholera pod słońce, pod światło. Tylko że siedzę w dziennym świetle, żebyście ładnie wszystko zobaczyły. Dokończę wszystkie świecące cienie i nałożę jeszcze ten Moondust. To jest cień satynowy, ale też ma troszeczkę właśnie takiego połysku bardzo delikatnego.
Tak, jest bardziej satynowy ten cień już. Już tak się nie błyszczy mocno. I bardzo delikatnie go widać, bo to jest cień taki kolor skóry po prostu.
Więc tak się prezentują te błyszczące wszystkie kolory. Dobra, i teraz lecimy z matami
na drugą rękę. E, najpierw mamy ten cień, to jest cień Bossy.
Tak się prezentuje macik,
też mocna pigmentacja. Jest już bardziej suchy, bardziej suchy niż te tutaj właśnie metaliczne cienie.
No, przyjemną pigmentację, jeśli chodzi o właśnie o
maty. Kolejny kolor, ten przepiękny różowy, to jest Flamingo. Widzicie, już jest delikatnie napigmentowany, ale również jest napigmentowany. Wiecie, pędzelkiem to troszeczkę inaczej się będzie nakładało.
Też ładny kolorek.
Kolejny to jest Shy i to jest ten. Taki kolor w załamanie
powieki po prostu. Hmm?
I kolejny kolor, poczekajcie jak przeczytam, bo to jest złote są literki, ciężko to przeczytać. E, czyta się, znaczy pisze się B A E. To nie wiem, jak to można przeczytać. B A E? B? <laughs> Nie wiem. To jest cień taki po prostu beżowy. No, słabo będzie go widać tutaj. Jest po prostu beżyk. Ok. I teraz lecimy dalej. Tu mamy czarny kolor. Też mat. Wszystkie już następne cienie to będą maty. Oj. Troszkę gorsza pigmentacja, spójrzcie. Tamte były bardziej takie suche, pudrowe jakby, a ten jest taki śliski pod palcami. Tak po prostu ślizga się. Tak się prezentuje. Tu mamy następny taki brązik zgaszony. Ten już jest taki właśnie bardziej suchy. Ten czarny mi się nie podoba. Hmm. Tu mamy ciepły brąz, również ciemny. Zobaczcie, jak przykładam cień, to on robi jakieś takie, jakby się nierówno nakładał, ale zobaczymy później, jak to pędzel, pędzelkami się będzie na powiekę nakładało. Ale spójrzcie, te robią mi takie dziwne plamy. To dwa cienie. Jeszcze Was rozjaśnię może troszkę. Hmm. Kolejny cień to będzie ten. O, też jakiś słabo napigmentowany, przynajmniej palcem. Ale wiecie co, czasami to jest dobrze, że te cienie nie są takie mocno pigmentowane, ponieważ nie zrobimy sobie nimi krzywdy. Czy wiecie co, jak tak pod palcem czuję i na palcu się bardzo dużo nakłada tego cienia, zobaczcie. Ale na, na rękę jakoś tak te cienie robią prześwity. No te, zobaczcie, cienie perłowe, metaliczne. No zobaczcie, te metaliczne cienie są lepszej jakości jakby. Bardzo fajnie się nakładały, są tak mocno pigmentowane. A te to tak, kurczę, coś jest z nimi nie halo, ale zobaczymy później w makijażach, jak to będzie wyglądać. Tu mam przepiękny cień, ten mi się bardzo podoba. To jest taki hmm, rudy. O, ten jest chyba troszkę fajniejszy.
Lepiej mi się go nałożyło. I ostatni cień to jest ten, to jest Sandalwood, <laughs> chyba tak. Taki fajny brązik. O, ten już jakoś tak lepiej się nakłada, zobaczcie, tych plam nie robi. Bo te mi zrobiły jakieś takie plamy, widzicie? Te pierwsze tutaj trzy były fajne. Ten jest bardzo fajny, miło się go nakłada. A te tutaj po środku, one jakieś takie plamy mi porobiły na, na samym początku, jak zaczęłam nakładać. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece. Będę oczywiście niedługo robić makijaże tymi cieniami. Tak się prezentuje wszystko, już więcej tutaj cieni nie ma. Tak się prezentuje paletka po swatchach. A tak wyglądają swatche właśnie tych cieni. Więc moi kochani, co mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o te błyszczące cienie, to są przepiękne. Te też są bardzo ładne, ale już ta pigmentacja jakoś tak, kurczę, coś, coś z nią jest chyba nie tak. Ale nie będę się źle nastawiać do nich. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece, bo pewnie zupełnie inaczej. Pędzelkiem się zupełnie inaczej nakłada niż palcami. Także będę robić makijaże. A oczywiście w niedługim czasie będę Wam je pokazywać, będę nagrywać te makijaże, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać właśnie w praktyce. Także mam nadzieję, dziewczyny, że Wam się filmik przydał, że Wam się podobał. Tak się prezentuje cała paletka. Dajcie znać, e, która z Was już ją miała wcześniej, <laughs> oczywiście. Dziękuję Wam za oglądanie, buziaki, pozdrawiam Was, do następnego. Pa!